Siemano, widzowie, dzisiaj dostałem informację od mojego taty o jakichś napojach. Zobaczmy sobie. Chodź do mnie, dostałem informację o jakimś napoju, twój tata. Więc musimy tam sobie szybko pójść do mojego taty. Tato, o jakim napoju dostałeś informację?
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mam sobie informację.
A jaką? No jaką? No to daj mi.
No. O!
XD łopatę.
Przepraszam, łopata. O to też nie to, przepraszam bardzo.
To jedzenie! Ty, bo zaraz sobie nie uwierzę o tych napojach.
Przepraszam. A to teraz będzie dobrze.
To siekiera! <laughs> To specjalne.
Toporek. Dobra, masz.
Dobra, to sobie zobaczmy. Nazywa się napój M, to czytamy. Napoje M. W domkach villagerów zostały ukryte składniki na napoje M. Zrobicie ich dużo po tym, jak znajdziecie te składniki. Po tym, jak znajdziecie te składniki. Jakie te składniki? Dobra, nie wiem. Wypowiedzcie po tym, jak
Wypowiedzcie zaklęcie.
po tym, jak znajdziecie te składniki, wypowiedzcie zaklęcie. Czary mary hokus pokus, napój M, pojaw się. Dobra, to musimy to zrobić.
Czytamy. Na skrótą to tam.
Na początek, jak zawsze, do portalu.
No. Złamałem nogę! Złamałem nogę!
Ale chodź, szukamy, szukamy, szukamy. Rozdzielmy się. Może... No pamiętaj, że tylko w domkach villagerów, tylko. Ja sobie wezmę konia i na nim będę szukał.
Na koniu, na ochleb.
Cześć, błyskawica. Jedziemy.
W tym nie było. Idziemy do tego.
Już tutaj coś będzie. Jest jakaś skrzynka?
Jest.
Jak tak, to co tam jest w środku? Czekaj.
Zobacz sam.
Jabłka? Jabłka. Po co nam jabłka?
Jabłka?
No.
Były jabłka?
No mam je, zobacz, jabłka, normalnie. Jabłka. Zobacz, widzisz jabłka?
O, to wiadomo jaki będzie smak chyba tego.
Oddaj mi, oddaj mi. Dobra, ciekawe jaki będzie tego smak. Tego napoju M, choć błyskawica.
Jo, dziobaty koniku.
To nie jest zobacz konik, to jest zwykły konik. Błyskawica się nazywa.
Jo, dziobaty. A tu gdzie jest wejście? Stąd bez drzwi?
Tutaj chyba.
Przez okno?
No. Ja zużyłem kiedyś takie drzwi stąd do tego. Tutaj chyba nic nie ma, nie?
<laughs>
Idę odstawić błyskawicę i szukam razem z tobą na nogach. <clears throat> Dobra. Ale nie jedz składników. Nie jedz składników, okej?
To tu były te jabłka.
Jabłka znalazłem już. Tutaj były te jabłka, no.
Szukam dalej. Może u kowala? Tutaj też się nie ma.
Idziemy tutaj. Skrzynka.
Złote jabłka. Po co nam one? Dobra.
Może trzeba.
Może.
<laughs> Złoto wisio, złoto-jabłkowy sok. Tu też jest.
Kolejne. Mleko. Po co aż tyle? Ale też trochę weź tego mleka.
Mleko? Tu jogurt będziemy robić?
Nie, ale też trochę weź tego mleka, bo mi się nie mieści. Z shiftem będzie szybciej, jak będziesz tak klikał z shiftem.
Ile mam?
O.
No po co mi tyle tego mleka?
Musisz, wszystko musisz. Dobra. I potem, chodźmy wypowiedzieć to zaklęcie. Pamiętam je, to dobrze.
To już wszystkie składniki?
No, dobra. To wypowiadam zaklęcie. Czary mary, hokus pokus, napoju M, pojaw się! Wow, dobra, ej. Już nic nie mam, ale mam jakiś napój M. Czekaj.
O, creeper! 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 Marcel!
O nie, dobra, odbudujemy to, odbudujemy to później. Dobra, muszę skosztować go. O,
Ale on tutaj przyszedł. Po co on tu przyszedł?
ale on jest dobry. Dobry jest ten bardzo napój, nie?
Napój dobry?
No. Wiemy już, że to nie jest trucizna.
O, przydryniłem.
Wiemy już, że to nie trucizna. Nie.
Ale nam tutaj wybuchnął.
No, ja to pójdę odbudować. Czekaj, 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 czekaj.
Zbierać trzeba tego.
No to pozbieraj. Ja idę po budulce, żeby to odbudować wszystko. Poczekaj chwilę, tato. Nie odbudowywuj!
Ja tu wyzbieram stąd i odbuduję.
Nie odbudowywuj, bo to ja mam blok z trawą. Więc...
Dobra, ale ja wypełnię tymi.
Kurde, jeszcze jeden blok mi potrzebny. Ale nam wybuchnie. Widzę, ale ten napój...
Już żeś odbudował?
No niedługo odbuduję. Widzowie. Więc widzowie, ten napój był bardzo dobry. A że tutaj tylko odbudujemy i możemy się żegnać. Jak tylko tutaj odbudujemy, pójdę jeszcze po dwa drewna. Dobra. Stąd weźmiemy sobie te drewna.
Lecimy. Dobra. Widzicie, jak szybko?
Ale cię zaszedł od tyłu.
No, a dobra, ten napój był bardzo dobry. Chyba, ale aż 64 składniki jest na tylko jeden ten? Dziwne. Tylko na jeden napój. Dobra, to my sobie uzbieramy dużo składników tam kiedyś. My na pewno musimy sprzedawać takie napoje w złotym kęsie. Jeszcze może w żabce. I jeszcze inne. I dostałem kolejny napój M. Dobra, piję go. Albo nie, tym razem ty go wypij, okej? Bo dostałem napój M.
To już
Zobacz, ty tym razem go wypij. Masz napój M i wypij go. Dobry?
smakowy, no.
Ale skąd ja go dostałem? Dobra. To po prostu może ty go miałeś skądś mi wyrzuciłeś, dobra.
Smaczny.
Dobra, to ja się tam zamykam. Ja się tam zamykam.
Ej.
Dobra, widzowie, nara.